Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w świecie anomalii. Dzisiaj witam się z Wami z bursy, żeby było ciekawie. No i tak. Mam nadzieję, że w tym vlogu będzie się dużo działo, bo jadę z moją rodziną na taki wyjazd, na majówkę, ale też ja teraz chodzę do liceum. Oj, sorry, otwarta szafa, nieważne. <laughs> Jadę tak w ramach majówki i z tego, przez to, że są matury i mam długą przerwę w szkole, to jedziemy na taką podróż po Europie. Dzisiaj w nocy, o północy mamy pociąg do Pragi. Później z Pragi pojedziemy do Wiednia, a później z Wiednia do Wenecji, jeśli się nie mylę. Więc kurde, jestem mega podekscytowana, mam nadzieję, że zobaczę dużo, mnóstwo super rzeczy i będę wam je mogła pokazać. Więc tak, lecę się pakować, bo jak na razie moje łóżko wygląda mniej więcej tak, a to wszystko trzeba ogarnąć, więc życzcie mi powodzenia, no i widzimy się pewnie jakoś za jakiś czas. Witajcie na dworcu w Krakowie. Jest już po północy, ale generalnie spóźnił nam się pociąg. 51 minut, więc no czekamy. Pierwsza, no przed pierwszą już powinno być ok. No, więc tak, już nie przedłużam. Żyję. Będę wam dawać znać pewnie z pociągu już. Jesteśmy już w apartamencie w Wiedniu, gdzie zostajemy na jakieś, nie wiem, 3 noce. I powiem wam, że trochę bieda, bo wystrój jest bardzo minimalistyczny. Nie wiem, co poszło nie tak, ale pokażę wam, jak wygląda sypialnia. No i tak jest generalnie, tak wygląda taki pokój, powiedzmy, dzienny. Więc architekt wnętrz się popisał. Ale coś poszło nie tak, bo jakby my jesteśmy tutaj w 4 osoby, no i nie mają 2 osoby, no jedna przynajmniej gdzie spać, więc trzeba jeszcze kombinować, co zrobić, ale jest ciężko.
Hejka, jest koło 22. No i w sumie jestem wyczerpana, w sensie jakoś koło 14 wyszliśmy na spacer po prostu po tym starym mieście i tak dalej. Takie powiedzmy bardziej zewnętrzne zwiedzanie. No i wróciliśmy koło 21. Jestem tak wyczerpana, zrobiłam 28 tysięcy kroków, przeszliśmy 17 kilometrów około. No i kurczę, było ciężko, ale w sumie spoko. Wiedeń jak na razie mi się za bardzo nie podoba. No, zapomniałam teraz tej nazwy, to jest, już wam mówię, Hundertwasser Village. No, to było ładne, mega. A reszta dupy nie urywa moim zdaniem, ale jeszcze zobaczę, jeszcze może się przekonam pod względem artystycznym. Chyba Wiedeń wydaje się stać mega dobrze. Jutro będzie trip po muzeach. Także co, ja się z wami żegnam. Idę leżeć. I do jutra.
To jest przykład ceramiki w starożytnej Grecji. Tu mamy ceramikę czarnofigurową, chyba jeśli się nie mylę, bo po prostu postacie są czarne. Ale to już jest na przykład ceramika czerwona figurowa, ponieważ postacie są czerwone. Matylda powie i uczy. Hejka, to już jest nasz ostatni dzień we Wiedniu. Wczoraj się tu nie odzywałam, a jutro już mamy ten samolot. I generalnie tak, właśnie czekamy na autobus i byliśmy przed chwilą w Belwederze. To generalnie słynie z tego, że jest tam pocałunek Klimta. I generalnie w sumie spoko muzeum. Wczoraj też było całkiem fajnie, ale bardzo męcząco. No i tak. Chciałam wam dać znać, że żyję. No i pewnie jak wrócę do apartamentu, to zrobię wam jakiś update czytelniczy, a na razie, no, idę czekać pewnie.
I zobaczymy, aha. Nie. A, musi się przez ten znak. Hejka, jesteśmy właśnie na stacji i czekamy na autobus na lotnisko. Więc jeśli wszystko pójdzie dobrze, to wylatujemy niedługo do Wenecji.
O.
Hejka, jesteśmy już w mieszkaniu w Wenecji. No i ogólnie jesteśmy w Wenecji, przeżyłam lot. Powiem wam, że trochę ciężko, bo mieliśmy trochę problem z kontaktem z gospodarzami, ale już jesteśmy w mieszkaniu, jest naprawdę przyjemne, jest więcej niż jedno łóżko, jest więcej niż dwa talerze, naprawdę da się żyć. Wszyscy są mokrzy, bo generalnie bardzo jest słaba dzisiaj pogoda, pada deszcz, ale generalnie myślałam, że Wenecja jest brzydsza, a jest mega ładna, więc nie mogę się doczekać. Jutro już podobno powinna być ładniejsza pogoda, więc mam taką nadzieję. No i co? I idę się pewnie rozpakowywać. Dodam rolkę na Instagrama. <laughs> No i w sumie to tak.
Hejka, ja już się witam z wami w domu. Już wróciłam chyba ze 2 dni temu z wycieczki, no i tak chciałam wspólnie z wami teraz sobie chwilkę podsumować ten wyjazd, tak na szybko. Chciałam powiedzieć o książce, którą czytałam, tak dosłownie dwa zdania. Czytałam Morderstwo w Orient Expressie w oryginale, ale dosłownie przeczytałam 50 stron. Nie miałam za bardzo weny i <laughs> szczerze trochę mi się nie chciało wyjmować tej książki z bagażu cały czas, bo no miałam to tam mocno poupychane. Ale generalnie no, książka to jest kryminał, który ma miejsce w pociągu. No i tam dochodzi do morderstwa pewnego mężczyzny. No i mamy detektywa Herkulesa Poirot, który rozwiązuje tę zagadkę. Klasyk literatury. Ja czytam tą książkę drugi raz, no i mega mi się podoba. W ogóle fajnie w tym oryginale wybrzmiewa humor Agaty Christie. I to było też dla mnie dosyć dużym zaskoczeniem. I generalnie językowo to jest do przejścia. Ja mam taki poziom językowy może naciągany B2 i na spokojnie, więc polecam Wam.
No i ogólnie jeśli chodzi o wycieczkę, to powiem Wam, że mega mi się podobała, ale już na samym końcu byłam już dosyć mocno przebodźcowana, szczerze mówiąc. I nawet po przebitkach mogliście zobaczyć, że w porównaniu do tego, co było we Wiedniu, to później już tego było tak stosunkowo mało, chociaż i tak się starałam nagrywać jakieś tam ważne dla mnie rzeczy. I generalnie jeśli chodzi o same miasta, no to chyba Wenecja mi się najbardziej podobała. Bardzo mi się podobała atmosfera w Wenecji. Wiedeń był super, jeśli chodzi o sztukę. Rzeczywiście był tam ten Picasso, Rembrandta było mnóstwo, Schiele, no ten od pocałunku, jak on miał, Jezu, Klimt, Gustav Klimt. I było naprawdę mnóstwo takich czołowych artystów. Monet był, więc serio, czego byście nie wymyślili, to na pewno to tam było. Więc po prostu już dla samych muzeów moim zdaniem przynajmniej raz w życiu warto odwiedzić. Ale właśnie jeśli chodzi na przykład o spacery, jeśli chcecie sobie gdzieś pospacerować, troszkę właśnie zmienić otoczenie, bo Wenecja właśnie też jest o tyle oryginalna, że tam nie ma samochodów praktycznie. W sensie zależy w której części miasta oczywiście, no ale jak wejdziecie już taką Wenecję, Wenecję, no to tam są kanały, więc kompletnie taka zmiana zupełnie otoczenia. No i bardzo fajna atmosfera, mi się tam mega podobało. Trochę jak taki labirynt było to miasto, że wiecie, że musicie kombinować, w którą uliczkę wejść, bo jedna się kończy kanałem, druga jest ślepa i dopiero ta trzecia gdzieś tam was zaprowadzi do czegoś innego i to było naprawdę super. Także Wenecja naprawdę fajna. Może jeszcze tak z razy dwa razy wrócę w życiu. No jeśli chodzi o Pragę, to byłam tam drugi raz, bo byłam w tamtym roku na obozie. Jeden dzień w Pradze. Teraz byliśmy na 2 dni w Pradze i wydaje mi się, że jeśli o Pragę chodzi, no to te 2 dni to mi absolutnie wystarczyło. Generalnie miasto jest bardzo ładne, takie też do spacerków, ale nie jest jakieś nie wiadomo jakie i wyjątkowe. No, ale fajnie się tam chodziło, ale też nie jest to takie miejsce, w którym bym mogła spędzić rok, powiedzmy, na tym zwiedzaniu. Wiecie, o co chodzi. No ale polecać wam polecam. No i tak, a później Polska, Kraków i z Krakowa do domu. No i w sumie to by było na tyle z tej podróży. Dajcie znać, jak wam się podobał ten film, bo ja już go w sumie montowałam i było o wiele mniej gadania niż jest zwykle, więc dajcie znać, czy taki format też wam przypadł do gustu. Albo nawet nie też, bo może te poprzednie wam nie przypadły na przykład. Dajcie znać. No i dajcie znać, co tam u was, jak spędziliście majówkę, czy też gdzieś wyjeżdżaliście. No i co? I ja chyba już nie będę przedłużać. Żegnam się z wami i do następnego razu. Mam nadzieję, że to jakoś niedługo. No, życzę wam miłego dnia, miłej nocy albo cokolwiek i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!